Trening zawsze zaczynam na spokojnie, z myślą o własnych ograniczeniach i dziennej dyspozycji. Nigdy nie ruszam z pełną parą od razu, zawsze wykonuję rozgrzewkę. Mam również na uwadze własne ciało, bo wiem, jak kruche jest. No cześć. Słuchaj, teraz jestem na treningu, biegłem i coś boli mnie w stopie, wiesz? No dzwonię od razu, jak tylko mnie zabolało. No tak, pierwszy raz, teraz, dosłownie przed chwilą. No, jesteś moim fizjoterapeutą, no to pomyślałem, że chcesz wiedzieć. Nigdy nie zdarzyło mi się kręcić kółek wokoło własnego domu, żeby dociągnąć dystans do pełnych kilometrów. Przecież nie ma nic złego w tym, że zakończyłem trening po 9 kilometrach 950 metrach. Nie potrzebuję widzieć na tarczy zegarka zaliczonych pełnych 10 kilometrów. Nie, przed rozpoczęciem przygody z bieganiem na pewno warto wykonać badania. O, już znalazłem klinikę, w której wykonam wszystkie zalecane badania. Oczywiście, że zrobię badanie krwi, badanie moczu, spirometrię, badania wydolnościowe i EKG wysiłkowe. Regularnie sprawdzam buty do biegania. Gdy widzę pierwsze oznaki ich zużycia, jeśli chodzi o bieżnik amortyzacji lub cholewkę, stare buty wymieniam na nowe. Zdaję sobie sprawę, jak ważne jest bieganie w butach, które nie utraciły swoich właściwości. Zegarek biegowy wybrałem na podstawie jego funkcji i możliwości, jakie dzięki nim zyskam. Nigdy nie liczyło się dla mnie to, żeby na nadgarstku zegarek wyglądał jak sikor. Nie zapiszę się pod wpływem impulsu na kolejne zawody biegowe. Wolę przygotować się dłużej i wystartować, będąc gotowym do wyzwania. Nie ma co iść na żywioł i martwić się w czasie biegu. Znam imię, nazwisko i miejsce, gdzie przyjmuje mój fizjoterapeuta. Jestem raz w miesiącu lub nawet częściej na wizycie kontrolnej. Cieszę się, że regularnie sprawdzam swój aparat ruchu. Po zakończeniu ćwiczeń stopniowo obniżam temperaturę swojego ciała, czyli wykonuję tak zwane schłodzenie. Nieroztropne byłoby, gdybym po interwałach lub mocnym biegu tak nagle się zatrzymał. Organizm potrzebuje uspokojenia i obniżenia tętna do poziomu, z którego zaczynałem trening.
Jeśli ten materiał Wam się spodobał, kliknijcie proszę łapeczkę w górę, napiszcie komentarz. Warto też, a może przede wszystkim zasubskrybować ten kanał, gdzie codziennie spotykają się biegacze i miłośnicy aktywnego stylu życia, by rozmawiać o pasji. Tworzymy aktywną i wspierającą siebie nawzajem grupę. Warto do nas dołączyć, warto subskrybować ten kanał. Na dzisiaj to już wszystko. Dzięki za oglądanie. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Na razie.